Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak mówiłem, że wstawiam odcinek z ocenek, e, pojawi się jeszcze jeden z P L dwadzieścia pięć, a w tym odcinku będziemy oceniać z P L dwadzieścia sześć, no i trzy osoby z, innej, z innych, e, P L niż P L dwadzieścia sześć. Mm, I tak, i bardzo dużo osób zostawia komentarze pod filmem o ocenki, więc postanowiłem, że po prostu będę oceniał osoby, które będą mieli widoczne subskrypcje na kanale i będą mnie subskrybować. Więc jeśli chcesz ocenkę, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, no i mieć widoczną subskrypcję, bo będę sprawdzał, e, i jeśli byś chciał zostać oceniony. Więc pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie komentarz, e, i na pewno Was ocenię. Dobra, ale teraz przechodząc już do ocenek. Pierwsza osoba to jest P L dwadzieścia pięć, ExeTicho. Tutaj gra bez, bez sponki, więc może po prostu już nie grać, a ewentualnie mieć jakąś przerwę. Więc tutaj nie będziemy za dużo się wypowiadać na ten temat. E, statystyki, rozłożenie ma fajne, trochę mało siły moim zdaniem, do dziesięć ka ja bym ją dobił. A tak to jest ok, ta intuicja trochę mniej, to nie jest jakiś super błąd, bo to jest najważniejsze w tych statystykach, żeby mieć dużą przewagę inteligencji. I tak tutaj to widzimy. E, kryjówka jest bardzo słaba moim zdaniem. Nie ma tu w ogóle baru sportowego, jest najebane tych surowców. Nie, tak to nie powinno wyglądać. Powinno być pokopane więcej miejsc. No, kryjówkę z, z warsztatu nie ma. No, ta kryjówka jest praktycznie cała do przebudowy. Ciężko mi tutaj kon-, konkretnie mówić, co powinieneś robić, bo, bo to tak naprawdę wszystko, praktycznie wszystko jest źle moim zdaniem. No i radzę Ci po prostu jakoś to naprawić, nie wiem, zerknąć na, na poradnik, który nagrałem i, i, ten, i poprawić kryjówkę, bo jest naprawdę bardzo słaba. Dobra, teraz przeskakujemy na P L dwadzieścia dwa. Pierwszą osobą będzie Paradise. Drugą mamy tutaj, tu mamy Toksika, eleganckiego Toksika. Bardzo ładna suma, Toksik jest fajny. Mm, Teraz już wcześniej zauważyłem, że po prostu ma z-, praktycznie, on ma zerową inteligencję. I tylko ma te buty, które mu dają tam dwa tysiące inteligencji. Wydaje mi się, że on zakłada te buty po to, żeby klepać jakiegoś toksika z serwera. E, I, i dlatego ma, ma te buty, żeby móc wygrywać z nim. E, P T ma podrówne staty, grając pod Toxic. Bo nie jestem fanem tego, ale to podobno w miarę spoko działa, więc, więc spoko. Kryjówka też tutaj nie ma do czego się dowalić, są spoko levele budynków, już jest bardzo dobrze rozwinięta, sporo miejsc pokopanych. Tutaj nie ma co się dopierdzielać, kryjówka jest rozwijana, e, jak najbardziej prawidłowo i trzymaj, trzymaj tak dalej.
Dobra, kolejna osoba to jest e, NikiPersja, także z P dwadzieścia dwa, także Toxic, bardzo fajna suma, rozłożenie bardzo ładne, rozłożenie. Tutaj trochę tej mało inteligencji wydaje mi się, ale to w sumie nie, na Toxiku nie zależy, to tylko zależy tej inteligencji, jak plasują się inne toksiki na serwerze i pod nich tą, tą inteligencję należy układać, więc może po prostu na tyle Ci odpowiada taka ilość inteligencji, że, że dajesz radę wygrywać z tymi, co potrzebujesz. Kryjówka jest także bardzo dobrze rozwinięta, jest sporo miejsc pokopanych, jest, są wysokie levele budynków, nie brakuje tutaj żadnego budynku, który musi być w kryjówce, więc, więc tutaj do kryjówki tak naprawdę nie ma się do czego dowalać, już ma na, na tyle rozwiniętą, że ma takie useless budynki jak bar sportowy czy obr-, ob-, pozycja obronna, więc, więc no, levele też są spoko, mogły być lepsze, wiadomo, ale, ale nie ma co, co szukać dziury, dziury w całym. Dobra, przechodząc teraz na P L dwadzieścia sześć, mamy tutaj kilka osób. <clears throat> Kilka osób tutaj mamy. Inny świat dwadzieścia sześć. Pierwszą osobą tutaj będzie szef. Kogo my tutaj mamy? Oj, statystyki. Suma statystyk taka trochę mierna mi się wydaje. Ty grasz na, na czym ty grasz? No, nie grasz na trenach, dlatego to się tak, dlatego tak się to wydaje. cztery tysiące trenów to jest trochę mało, e, więc rób treny. Pecik jest ładny, pecika nie zmieniaj. Widzę, że secik kupowany, więc, więc musisz bardziej postarać się z trenami, trochę by poodświeżać, nie robić jakichś długich treningów, no i poprawić y, sumę statystyk. Rozłożenie jest ok, do rozłożenia się nie doczepiam. Siły możesz więcej podbić ewentualnie, ale, ale poza tym jest, poza tym rozłożenie jest bardzo fajne. Tylko żebyś tymi trenami popracował. Kryjówka na pierwszy rzut oka jest trochę słabo rozwinięta. E, bardziej powinieneś się skupić, nie ma centrum spekulacyjnego, więc bardziej powinieneś po pierwsze wstawiać centrum spekulacyjne, to po pierwsze. Bardziej powinieneś się skupić na rozwoju ba-, baru sportowego i harcerskiej, niż na klepaniu, e, botów bez sensu. Obronoboty powinieneś wywalić, e, ksurki powinieneś wywalić i farmić z, z ataków. Spekulacyjne powinieneś postawić, no i bardziej rozwinąć bar sportowy i harcerską. E, pozycja obrona do wywalenia, to jest do wywalenia, to jest do wywalenia, to też możesz wywalić ewentualnie, ale nie musisz. No i tutaj powinno powstać spekulacyjne, no i, no i powinieneś bardziej zagospodarować te miejsca, e, czymś bardziej użytecznym.
Pamiętaj, że na początku farmisz bardziej z ataków niż z surowców. Dopiero w late, w bardziej później, późniejszej fazie gry te surowce są użyteczne, więc kryjówka jest do, do poprawy po prostu, bo jest, bo jest słaba. Dobra, kolejna osoba z P L dwadzieścia sześć. No i tutaj mamy bardzo gracza z niskim poziomem. Statyst-, ten statystyk nie będziemy oceniać, bo na tym poziomie statystyki są jeszcze bardzo ruchome, a poza tym jest bardzo mała suma statystyk. Zerkniemy sobie na kryjówkę, czy jest rozwijana poprawnie. Nie masz centrum spekulacyjnego, wstaw centrum spekula-, spekulacyjne, wywal bar sportowy, wywal cybernetyczne laboratorium badawcze, bo to jest kompletnie bezużyteczne na takim levelu i z takimi statystykami. Wstaw, y, centrum spekulacyjne, y, wywal surki, wstaw harcerską, mm, ulepszaj warsztat, ulepszaj jednostki, boty, tu wstaw generator, tu wstaw, y, harcerską, wywal mm, prywatny klub walki i to, e, lab-, centrum, e, centrum badawcze i wstaw centrum spekulacyjne. No i po prostu powoli tam rozwijaj się do przodu. Poza tym jest, jest nawet, no, reszta budynków jest spoko po prostu. Tak, na tym poziomie nie ma co się zbytnio dowalać. O i tutaj osoba bez drużyny z niskim poziomem, więc, więc tutaj po prostu nie będziemy oceniać, bo nie ma czego. Lecimy dalej. Kolejna osoba z niskim poziomem. Do statystyk w takim układzie nie patrzymy, bo na takim poziomie to nie ma sensu. To ma już ze złotą ramą, albo to jest z tego, z, oprócz tego jest z sezonu. Masz drużynkę sto procent rozwoju, więc to się, to się szanuje na propsie. Radzę Ci utrzymać ją, ewentualnie szukać jakichś z trenami. Widzę, że tu już, tu już mamy większy ogar odnośnie, bo jest centrum spekulacyjne na czwarty level ulepszony, więc, więc jeśli grasz free to play, e, bądź, bądź, e, bądź nie, nie masz dwóch botów po prostu, no to na takim levelu centrum spekulacyjne no minimum trzeba osiągnąć, bo potem to już ten boost się słabo skaluje, ale do osiemdziesięciu procent trzeba wbić. E, warsztat zrobiony, spoko jest. E, wystarczy tutaj stawić jeszcze bar sportowy harcerską, po, po, po ten, poboostować je parę razy i kryjówkę jest spoko. No tutaj też nie ma jakoś zbytnio się dowalać, bo na tym level, levelu, e, ciężko o jakąś super, e, super lep-, lepszą kryjówkę, tak? Dobra, lecimy dalej. Stasiek. No, Polacy, rodacy. A to jest bardzo niski poziom, no tutaj nie ma co oceniać. Wywal, wywal surki na tym takim levelze, nie, nie opłaca się grać na surkach. No a poza tym tak naprawdę to ja nie mam nic tu do powiedzenia, bo, bo za niski poziom. Zbyt, zbyt dużo dynamicz-, dynamiki jest na takich levelach, żeby cokolwiek o nich wspominać. Ech, dobra, kolejna osoba.
Tutaj mamy, mm, tutaj mamy równe staty. Pecik, o, reset dnia, spoko. Pecik, y, pecik mamy tak, że nie wiem, czemu nie masz trzeciej umki. Może po prostu nie masz, no ale no nie jest najgorsza. Ważne, że masz tę pierwszą i drugą umkę. Na takim peciku nawet spoko można pograć, ale no radziłbym ci ogarnąć full, full e, tego peta, żeby mieć full wszystkie umki, bo, no bo to zawsze sporo daje. E, statystyki, rozłożenie masz ok, trochę tutaj nierówności są zawiłe, ale no to nie jest jakiś duży uskok. Siły masz trochę mało, ale, ale na takiej chwile także można grać. Na pewno nie, nie możesz jej mniej, jej mieć mniej niż w tym momencie, ewentualnie starać ją się podbić więcej. Do ośmiu ka spokojnie możesz nią dojechać siłką, więc coś, coś co ma dużo kondycji u ciebie, możesz sobie odwirować na, na, na coś, co ci może da siłkę i trochę tej mniej kondycji. Więc nie wiem, na przykład, na przykład ten garnitur, ewentualnie tutaj broń masz, możesz sobie odwirować i może ci to coś lepszego siądzie. Kryjóweczka. Spekulacyjne widzę jechane do góry. Nie inwestuj tak bardzo w ten budynek, bo, no bo ważniejsze jest to, żeby wbijać level i pieniądze, a ten budynek przejdzie z czasem, bo jak wbijasz pieniądze i expa, to dostajesz boosta tu i teraz, a ten boost jest niezmienny, bo to jest do twoich podstawowych statystyk. To nieważne, kiedy to ulepszysz, ten twój boost będzie zawsze taki sam, a jak będziesz ulepszał bar sportowy i harcerską, to będziesz miał więcej golda, więcej levela i szybciej będziesz się rozwijał. Warsztat piętnasty level, trochę mało miejsc pokopanych, ale nie jest źle. Nie jest źle, kryjówka jest nawet spoko, tylko mówię, że bardziej inwestuj w bar sportowy i harcerską, a nie w ten budyneczek. Pokop trochę miejsc i kryjówka jest spoko. No jak na ten level trochę, trochę za słaba, ale, ale nie ma, nie ma co się jakoś super do niej dowalać. Dobra, pompa. Jeszcze nam został. Nie wiem, czy to jest ten gracz, bo mam wpisane tylko pompa, ale dobra, może to jest ten. Mało siły, ja bym podbił siłę. Więcej siły do, do pięciu ka by ją bił. Secik jest fajny, zrobię, masz secika. Eee, Pecik jest No pecika możesz nie mieć po prostu, żeby sobie zrobić, ale, ale fajnie, że masz tego Joya. E, na pewno ci się przyda do skomponowania kiedyś jakiegoś lepszego pecika. Na pewno go sobie trzymaj. Środek umki jest z niego bezcenny. Wywal surki. No na tym levelu powtarzam, że surki są bezużyteczne. Oj, centrum spekulacyjne na dziewiąty level, bardzo ładnie. To mi się podoba. E, jeszcze ten budynek bardziej zmaksować i jesteś w domu. No tylko te surki wywal i wstaw bar sportowy e, i, i harcerską. I, a te surki to dopiero na jakimś dużo wyższym poziomie kryjówki i postaci dopiero by ci się przydały. E, dobra, ile to się nagrywa? dwa, dwa, trzynaście minut, e, a już zerknąłem już wszystkich z P L dwadzieścia sześć i, i tych, co miałem w planach, więc e, zostanie nam P L dwadzieścia pięć do ocenienia. E, te, te osoby, które są oceniane w tym momencie, już nie patrzę na tą subskrypcję, bo dopiero teraz o tym mówię, ale e, kolejne ocenki, które będą robione w przyszłości, nie te, które będą w niedługim czasie robione, bo to już mam już zapisane osoby. E, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał e, z widoczną subskrypcją i komentować e, filmiki, gdzie będzie P L i nick, na, na którym gracie, a na pewno Was ocenię. Ja się na razie z Wami żegnam, bo już jest po północy, więc trzeba klikać N E i treny i oddawać kontry Sponkiemu, bo na pewno siedzi wkurwiony, więc nie przedłużam już więcej. Do następnego, elo.